Hej, hej, witam Was w nowym mrówczym filmie i dziś chciałbym Was zabrać do mojego wiwarium z Camponotus nicobarensis. Niewielka kolonia, bo zaledwie z kilkunastoma robotnicami żyła sobie w zaciemnionej probówce z dostępem do w sumie ogromnej areny i tak było do dziś.
Czerstwo zrealizowane i ten głos.
W czasie porannego przeglądu zastałem pustą próbówkę, szkoda, bo chciałem nagrać królową, zanim na zawsze stracę ją z oczu, ale lenistwo i pech wygrało. Trudno. Od razu z ciekawości wziąłem się za tropienie nowego gniazda. Najfajniej byłoby, gdyby zasiedliły wydrążone przez korniki drewno stojące w centrum, ale wiadomo, że to tylko moje widzimisię. Zaczaiłem się z aparatem, bo widziałem, że prędzej czy później pojawi się jakaś robotnica. No i się nie myliłem. Biegnie pierwszy zwiadowca, czy raczej zwiadowczyni, bo póki co mam same formy damskie.
Teraz prowadź. No to idź pierwszy. Twoje pole, pokaż drogę.
Mrówka była cwana i zgubiłem ją. 1-0 dla nich, ale za drugim razem przygotowałem się lepiej. Światło, zbliżenie i czekam. Jest!
A w ogóle, moim zdaniem, jeżeli ktokolwiek może się tym, komukolwiek to się może podobać, bawić się, to znaczy, że nie kochał nigdy swojej matki.
I tym razem jest chyba punkt dla mnie. Udało mi się zaobserwować robotnicę, która dwa razy wróciła do drewna w rogu wiwarium i co ważne, tym samym otworem, więc to może być dobry trop. Na razie na miejsce nowego gniazda typuję wydrążony kawałek drewna w prawym rogu. Ma on swoje zalety. Jest najbliżej probówki, pożywienia i wody.
Nie wiadomo, kurwa, o co chodzi. A przekaz powinien być prosty jak aparycja przeciętnego chama ze Śląska.
Mrówki, gdy ostatni raz widziałem, miały sporo jaj i poczwarek, aż dziwne, że udało im się przemknąć niezauważone. Myślałem, że wybiorą kopanie w ziemi, ale póki co wolą chyba drewno. No cóż, mrówki dokonały wyboru, mam nadzieję, że słusznego. A mi nie pozostaje nic, jak obserwować rozwój sytuacji, do czego i Was zachęcam, więc zostaw suba, bo niebawem pojawią się nowe odcinki i do zobaczenia!